To wcale nie są chili osy, to nie są płatki śniadaniowe.
No nie.
Kupimy to na prezent. Pewno nie masz bardziej świeżych niż moje, bo moje są jeszcze przed ugotowaniem.
Zmieniam. No.
Jestem? Normalny, nienormalny i kanoli.
Tak. Dzień doberek.
Witajcie, moi drodzy, w tym oto kolejnym odcinku z kolejnej miejscowości we Włoszech.
<laughs> Tak, jesteśmy w Trani.
Trani.
Mieś, mieście średniowieczno-starożytnym, bo tu już starożytni Rzymianie y, tą osadę zakładali, a w średniowieczu to miasto się rozwinęło jako port handlowy, y, zyskało wtedy swoje znaczenie. To jest czterdzieści minut od Bari, więc jak będziecie chcieli, a będziecie w Bari, nie będziecie mieli co robić.
Mówimy o czterdziestu minutach pociągiem, ale myśmy jechali zwykłym regio, a jakbyście pojechali szybszym, to nawet niecałe pół godziny.
Pociągiem, tak. Tak. Ale Regio polecam. Za bardzo małe pieniądze możecie w komfortowych warunkach dojechać. Ile to, Paweł? trzy euro kosztowało bilet?
trzy euro. Czekaj, tam i z powrotem dwadzieścia cztery euro na trzy osoby, no co trzy pięćdziesiąt.
No, także bardzo fajna komunikacja. Polecamy Wam. I jesteście w takim fajnym, małym, pięćdziesięciotysięcznym miasteczku. To jest bardziej miasteczko takie y, kurort nadmorski. Tu raczej w, w lecie są ludzie. Ale jeżeli będziecie chcieli właśnie pozwiedzać sobie coś związanego z taką z y, elementami starożytności średniowiecza, są tutaj takie też małe highlightsy, które, czyli takie miejsca warte zobaczenia, <laughs>
Dla tych, którzy są na bakier z angielskim.
które wam polecimy. No i oczywiście coś przekąsimy. Zapraszamy na odcinek.
Jesteśmy w knajpeczce, która się nazywa La Perla del Sud
Słuchajcie, mamy tak piękny widok.
na Zatokę.
Jest przepiękna zatoka i do tego dookoła są przepiękne budynki, są stateczki na wodzie. Potem wam pokażemy. Ja wam tutaj opowiadam, a wy nie widzicie.
Nie widzicie.
<laughs> Ale przypomina mi to właśnie miejscówki tam na północy Hiszpanii, rejony Cascais, tam gdzie byliśmy właśnie też w maju tamtego roku.
Przyjedźcie.
Jak nie widzieliście odcinki, to was serdecznie zapraszamy. Hiszpania, y, musicie wejść y, w ten, w playlistę Hiszpania i tam na pewno znajdziecie. Y, I to jest taki podobny widoczek. Y, a tutaj dzisiaj jesteśmy na obiadku. Co będziemy jedli? Ja na pewno wzięłam sobie mule oraz takie regionalne danie z regionu Apulla, Apulia, przepraszam.
Ja wziąłem frutti di mare crudi.
To też jest regionalne tutaj w Apulii się to je. No i jeszcze coś tam wziąłeś, ale co to, to w sumie nie wiem.
Pastę z owocami morza.
Aha, no to super, no to pokażemy wam kilka tych danek, co tutaj można zjeść przy samym morzu. No i oczywiście zajadamy.
Dostaliśmy już
A, ja miałam wam właśnie...
pyszne.
Są jeszcze te?
Jeszcze są tu.
O.
Tu. To wcale nie są chili osy, to nie są płatki śniadaniowe.
No nie. To są takie typowe dla tego regionu przekąski, robione z kilku rodzajów mąki, między innymi z mąki owsianej, semoliny, z mąki pszennej i to jest na różne smaki robione. Tutaj mamy akurat kminkowe. Pokazywaliśmy wam u nonny, bo one też te właśnie tarali, jeżeli się nie mylę, robią. Yy, dobre to nie? Bo to nie jest takie sucharowate.
Te nasze takie, co kupujemy w sklepach, te takie ala sucharki, to one są takie bardziej sucharowate.
To suchary. A tutaj to jest bardzo dobre.
Fajne, takie nietwarde. No, bardzo fajnie przyprawione.
No.
Także to jest dobry pomysł na prezent. Jak będziecie tutaj, na pewno warto kupić.
Kupimy to na prezent. Dostałem talerz e, surowizny. Wszystko na surowo.
Frutti di mare crudo to się nazywa.
Tak. E, mule, jakiś jeden rodzaj muli, drugi rodzaj muli. Tutaj są też sercówki. Są krewetki.
To powinien zjeść u rybaka w poprzednim odcinku, ale tego nie było, więc
Tak, to właśnie, no tam, tam. E, są krewetki, tak jak powiedziałem, są te langustynki. To jest chyba kałamarnica, jak się nie mylę. No i do tego wszystkiego jest cała masa cytryny. No dokładnie to tylko dwa kawałki cytryny. Mm, to co, spróbujemy. O ile, o ile różne rzeczy jadłem już surowe, jeśli chodzi o ostrygi, to uwielbiam ostrygi.
to będzie chyba gumowate, jak to nie jest zrobione, nie?
Zobaczymy, jak to będą smakować. Ale masz duży kawałek teraz.
O Boże, nie wiem, czy mi to przejdzie przez gardło. Dobra, to wezmę.
<laughs> Zobaczmy, to jest, to jest z cytryną i oliwą.
O Boziu.
Jak masło. Smakuje jak masło.
Moi drodzy, ja wolę te gotowane rzeczy. To nie dla mnie. Jest to taki smak takiego surowego czegoś, które staje w gardle. Można to memlać, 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 ale...
Sprawdźmy mule, jak smakują na surowo.
Ja jestem ciekawa tych, tych jednak tych krewetek. Ty masz przecięte, to ja sobie spróbuję jeszcze ten.
Mule są bardzo dobre. Mule dobrze smakują. Jak smakują sercówki teraz?
O, krewetki bym jadła. Krewetka jest całkiem spoko. To mnie nie odrzuca.
Sercówka też bardzo dobra. No to nie krewetka.
A, to langustynka jest?
To langustynka.
No to ja bym to jadła, to zdecydowanie.
Chyba tak, to jest, to jest langustynka, no.
Tylko tam trzeba na jelitko uważać, bo ono tak trochę na bok poszło. A to, jeżeli ty mówisz, że to jest kalmar, to ja tego, to absolutnie mi nie wchodzi.
Tak mi się wydaje, no, że to kalmar. Dobra, zobaczmy, jak smakuje mm, ostryga. Ostrygi najlepsze do tej pory jadłem w Stanach Zjednoczonych. Jakaś taka mizerna ta ostryga jest, nie za duża.
No z Adriatyku, no. Nie z oceanu.
Zobaczmy, jak będzie smakować. To... Mmm, dobra skubana.
Hmm?
Mmm, ostryga dobra. Takie na surowo.
Ale jadłeś tego kalmara?
Jadłem.
I co?
No rzeczywiście naj, naj, najsłabiej to smakuje, bo jest e, i strasznie maślany jest.
Ciężki, nie? Ciężki do zjedzenia. No powiedz widzom, ile taki talerz kosztuje.
dwadzieścia pięć euro za to wszystko.
Pewnie u rybaka byłoby trochę taniej, bo z tego co słyszałam, to między dziesięć a piętnaście euro, ale na pewno to nie jest taka duża porcja, jak on tutaj dostał. To są chyba dwie krewetki, dwie mule i jakaś kawałek ośmiornicy, coś, coś w tym stylu. Ciekawa jestem jeszcze tych czerwonych krewetek. Myślę, jedna jest czerwona, druga jest taka inna.
Mhm.
Tak jakby z innego w ogóle rodzaju.
No.
A Paweł je, to ja wam tylko powiem, że ja mam normalne mule w sosie winnym, pietruszką. Yy, bardzo dobrze zrobione, mięciutkie mule, świeże, pachnące morzem. Nic tutaj nie, nie trzeba zmieniać.
Ty masz bardziej świeżych niż moje, bo moje są jeszcze przed ugotowaniem.
No, no tak, takich świeżych to nie mam. Racja. Śmieszne, że oni tutaj, słuchajcie, do tego sosu wrzucili nam kawałki takiego suchego chleba, czerstwego. I on się moczy w tym <laughs> sosie i chyba po prostu się tym zagryza to, to, to całe danie.
Ale no moje takie bardzo klasyczne. Wracamy tutaj do tego nietypowego dania.
Krewetki czerwone. Staram się rozebrać tą krewetkę, ale pierwszy raz rozbieram krewetkę surową. Zazwyczaj one były już zrobione. Dobra, przypomniał mi się smak tych czerwonych krewetek, które jedliśmy.
W Chironie, u braci Roka.
Mhm.
W, norma- w normalu, tak.
Tam też jedliśmy je na surowo.
Jedliśmy tatar z tych krewetek. No to są chyba nasze ulubione krewetki, te czerwone, nie?
Mhm.
Pawełku, co jesz?
Mm. Makaron z owocami morza, tym razem już nie surowymi.
To sobie dzisiaj dogadzasz, widzę, z tymi owocami morza. <laughs> Czyli co tutaj masz?
Bongole, kalmary, mule zwykłe, langustynka.
Kot, kotce. Mam taką malutką?
Tak, kolejna langustynka.
Kalmara. No tu są kalmary pokrojone.
Kalmary, to mówiłem.
I to jest w sosie jakim? Winnym?
To jest taki sos winny, no.
W sosie własnym? Z pomidorkami małymi, nie?
Mhm.
I co? Dobre to?
Mm.
Ja mam orecchiette, danie z Apulii, tutejsze.
Bardzo dobre.
Właśnie wreszcie spróbowałam sobie tego tradycyjnego makaronu z tą ichniejszą rzepą, kala-, nie wiem, czy to jest apulijska, czy to jest kalabryjska, ale jakaś tutaj tutejsza rzepa, czyli rodzaj takiego warzywa, y, połączenia brokuła z kapustą. Oni tu właśnie jedzą ten makaron orecchiette, który kupuje się u tych nonn, u tych pań, które to robią i właśnie y, on jest dodatkiem tego warzywa. Y, do tego są pistacje. To akurat ciasto jest z pszenicy, z tego co przeczytaliśmy, podpalanej czy przypalanej i dopiero z tego jest właśnie robiony ten makaron. Powiem wam, że to jest najsłabszy makaron chyba, jaki jadłam w ogóle we Włoszech. To nie są moje smaki, mi to nie smakuje. Dla koneserów albo dla ludzi, którzy właśnie to znają od dziecka, jedzą to i, i lubią tego typu smaki. Ja to zjem oczywiście, natomiast przyjemności mi to nie, jakby nie sprawi.
Moi drodzy, wyszliśmy już z knajpki. Ona jest o a tamten ogródek. To jest już jakiś inny ogródek. Myśmy byli w tamtej knajpce. Eee, jak widzicie, tutaj mamy port. I słuchajcie, zobaczcie, tutaj co rano rybacy przywożą świeże ryby, świeże owoce morza i można tutaj na tych metalowych stołach kupić sobie świeżutkie, prosto z połowu z danego dnia rzeczy. Mówię specjalnie rzeczy, bo to nie tylko ryby, to wiadomo, owoce morza, jakieś kalmary, mule, nie wiadomo co. Jest tutaj też dużo jeżowców, które oni jedzą. O, tutaj widzicie, nawet jeszcze można zobaczyć, jeszcze zostały kawałki jakichś krewetek malutkich. I moi drodzy, zamek wpisany obecnie na, na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Od dziewiętnastego wieku pełnił funkcję więzienia, a wcześniej bronił miasto przed atakami ze strony morza. Oddzielony był fosą, ale obecnie tej fosy już tutaj nie widzę, żeby była, a może jest. Podejdziemy zaraz, to zobaczymy. Teraz można zwiedzać. Moi drodzy, jednak jak widzicie, była tutaj fosa. Cały czas jest, ale jest teraz zabudowana. Już raczej nie można. Znaczy już tutaj woda nie płynie.
Moi drodzy, teraz jesteśmy w krypcie Świętego Mikołaja. To, to znaczy nie wiem, czy to jest Święty Mikołaj, znaczy to nie, nie wiem, czy to jest ten Święty Mikołaj, który przynosi prezenty, ale to się nazywa Krypta Świętego Mikołaja. Moi drodzy, będę wchodził na wieżę. Już jest niedaleko, zobaczcie. Idę. Moi drodzy, jestem. dwieście pięćdziesiąt kilka schodów. Udało się. Widoki są takie. Niestety za kratką, więc musicie zobaczyć przez kratkę. Jest widok na miasto, pięćdziesięciotysięczne. Tutaj jest widok na ten zameczek. Tam na morze, podejść tam nie można, bo tutaj jest, tutaj są te schody całe, więc tam podejść nie możemy.
Przerwa na coś słodkiego w trakcie tej naszej podróży. Jesteśmy w Cafe Charlotte. Charlotte? Charlotte? Słuchajcie, to są te, brzydko, ja nie lubię tego słowa, zakonnicy. Tutejsza wersja to jest to, to jest ciasta parzonego, ale trochę przypomina to bardziej dzisiejsze gniazdka. Jak znacie ciasto gniazdko, to to właśnie tak smakuje, tylko że w środku jest nadziane kremem. To jest ten, yy, to ciasteczko, jak to się nazywa? Biszkoptowe, biszkoptowe. To jest ten sam krem. No i cannolo siciliano do tego.
Niedaleko Sycylii jesteśmy.
Wszystko się zgadza. O, to jest ba- ojej, spróbuj to. To to nie było takie.
No jak, jadłem już to przecież.
Cytrynowe takie było w środku?
No jadłem cytrynowe.
Ale które z tych ciastek pani ci powiedziała, że to jest takie typowe dla tego miasteczka?
To.
To. Czyli to jest rodzaj tego cycka, tylko że w ich wydaniu to jest ten normalny cycek, <laughs> a to jest cannoli siciliani. Więc powiedz mi teraz,
Normalne, nienormalne i cannoli.
tak, i co, inny krem niż te, które są w Bari.
Mm, tak.
Bardziej cytrynowy, gorzkawy, tak jakby ze skórką.
Tak i dodatkowo jeszcze jest takie twarde jakieś.
Ten krem rozpływał taki krem patissier, a to jest taka twarda masa.
Obary to, to się prawie rozpływało.
Tak, rzeczywiście. Inny rodzaj tego ciastka.
To jest taki twardy pudy, bu, budyń.
No, takie, no widzicie, co kraj to obyczaj. Kil, kilkadziesiąt kilometrów przejedziesz, już masz niby to samo ciastko, ale co innego. To jeszcze spróbuj, bo to jest, to smakuje jak gniazdko nadziewane.
Ja widzę, że to ma krem i na górze, i w środku, więc jest podwójnie nadziane.
Powiedz mi, czy to jest taki sam krem, bo ja tego nie próbowałam, to nie wiem. Na pewno inne ciastko, ale co w środku?
Wydaje mi się, że trochę różni. Nie jest taki zbity ten krem.
Okej.
Ale może mi się wydaje.
No to który byś preferował?
Chyba tak.
Ten tutejszy taki.
No.
Ja zaraz też zobaczę.
Jest lepsze niż to. Czekaj, bo czereśnia spadła.
To jest wiśnia.
Wiśnia. E, dobre.
Nie? Bo ten chyba lepszy.
Ten lepszy, no.
No i kanoli w ogóle. Niestety Pawełek nie spróbował, bo było bardzo dobre.
Nie, bo, bo Agusia wzięła takie kanoli, które ta, takie było dosłownie, takie wielkości.
No cóż.
Moi drodzy,
<laughs> Kończymy tą przygodę z dzisiejszą wycieczką. Trani, miejscowość. Jak będziecie w Bari, to bardzo serdecznie polecam na taki jednodniowy wypad, żeby sobie pochodzić, pozwiedzać, zjeść coś dobrego. No, świetne miejsce, bardzo fajnie zachowane, średniowieczne elementy fortyfikacji, piękna katedra, no i zresztą to wszystko, co widzieliście na filmiku. My Wam polecamy. I cóż, zapraszamy do kolejnych odcinków, a wy piszcie komentarze, czy Wam się podobało. Pa!
dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.